Z jakim utworem Swanda X Niczos wystąpią w preselekcjach do Eurowizji? Lusterka? W jakim języku jest ten utwór? Podlaskim. Jak ma na imię Swanda? Wiktor. Jak ma na imię Niczos? Nika. Czy duet wydał już swój własny album? Tak. Kiedy odbędą się polskie preselekcje do Eurowizji? 14 lutego. Napisz w komentarzu, ile miałeś poprawnych odpowiedzi i zaobserwuj po więcej.